Dzisiaj Wam odpowiem na pytanie, co się dzieje, gdy empata spotyka psychopatę. To pytanie, które wraca do nas bardzo często i nic dziwnego, bo takie spotkanie potrafi naprawdę być jednym z najbardziej wstrząsających doświadczeń w naszym życiu. Wyobraźmy sobie dwa światy. Świat światła i świat cienia. Oczywiście to szkoła Carla Junga. Świat prawdy i świat manipulacji. Świat empatii i świat bezduszności. Gdy one się spotykają, te dwa światy, zaczyna się dramat, ale też i proces głębokiej przemiany, do której bardzo mocno chcę Was zachęcić. Więc zapisz ten film na później i przesłuchaj go kilkakrotnie. Zobacz, spotkanie z cieniem według Carla Gustawa Junga mówi, że każdy z nas ma w sobie cień. Ma te aspekty, których nie chce widzieć, które są dla jakoś nieładne i które wypieramy, które są dla nas niewygodne. Psychopata, osoba toksyczna, narcyz może stać się dla empaty żywym uosobieniem właśnie tego cienia, tej brutalności, chłodu emocjonalnego, egocentryzmu. To wszystko, czego empata nie dopuszcza w ogóle do swojej świadomości. Więc spotkanie z kimś takim rozbija iluzję świata, w którym wszędzie jest dobro, według empaty. Empata wtedy doświadcza szoku. Mówi sobie, jak mogłem przyciągnąć kogoś tak bezdusznego, brutalnego. Czy więc świat jest naprawdę aż tak okrutny? I ja wiem, kochani empaci, że to jest bolesny moment, ale właśnie on rozpoczyna w Was transformację. Jeśli tylko weźmiecie za to odpowiedzialność. Co się dzieje natomiast w ciele, czy w psychice też empaty? Takie spotkanie to nie jest tylko metafora, to jest realne zjawisko w Twoim mózgu, moja droga czy mój drogi, w Twoim układzie nerwowym. Czyli Twoje ciało migdałowate reaguje na fizyczne zagrożenie. Czyli pojawia się w Twoim ciele lęk, szok, dezorientacja. Układ nagrody zostaje totalnie zaburzony, czyli ten love bombing, dewaluacja, to wszystko Cię uzależnia. To jest jak emocjonalny narkotyk. Natomiast hormony stresu, jak kortyzol i adrenalina, krążą w Twoim organizmie przez bardzo długi czas, wyczerpując Twoje ciało i Twoją psychikę. Więc Ty jako empatka czy empata wpadasz w traumatyczną więź, czyli w huśtawkę emocjonalną, tak zwany rollercoaster, który niszczy Twoje zasoby i rozbija Twoje poczucie tożsamości. Kryzys egzystencjalny zaczyna się wtedy właśnie, kiedy empata jest tym wszystkim i zadaje sobie pytania. Czy to, że jestem empatką, to jest naiwność, słabość, czy moja głupota? Albo pytanie, dlaczego ja? Albo jak mogłam tego nie widzieć? Albo jak mogłam się dać wciągnąć?
Więc to wszystko w Twoim świecie, empatko, zostaje zupełnie zachwiane. Ale właśnie w tym kryzysie, jak pisał Carl Jung, kryje się początek drogi do Twojego, nie wiem, do Twojej świadomości. Taka transformacja, kiedy wejdziesz w cień. Spotkanie z cieniem nie ma na celu, żeby Cię zniszczyć, ale żeby Cię zainicjować. Empata, który nie ucieka od tego bólu, lecz go przeżywa, przepracowuje, zaczyna odkrywać własną moc. Zaczyna widzieć swoje iluzje, zaczyna widzieć swoją naiwność, zaczyna widzieć swoje lęki, swoją złość, lęk przed samotnością. Uczy się stawiać granice, ale nie z nienawiści, lecz z miłości do siebie. Integruje w sobie to, co jest wyparte. Siłę, sprawczość, intuicję. Jeśli empata jest kobietą, to uczy się kontaktu ze swoim wewnętrznym męskim aspektem, czyli animusem. Stanowczością, granicami, siłą. Jeśli natomiast empatą jest mężczyzna, to on integruje w sobie ten pierwiastek kobiecy, tą animę, tą czułość, intuicję, wrażliwość. To są procesy alchemii psychicznej, czyli z bólu rodzi się wasza mądrość. I ja wiem, że nie wszystkim się ten film będzie podobał. Ale nowa jakość życia dla empatii, dla ciebie, która przyjdzie przez to doświadczenie, naprawdę uzdrowi twoje rany. Przestajesz być wtedy łatwy czy łatwa do zmanipulowania. Zyskujesz intuicję, która połączona jest z twoją wiedzą i widzisz intencje ludzi już pod powierzchnią słów. Odzyskujesz swoje ciało, czyli ufasz swoim odczuciom bardziej niż obietnicom, czyli nie dajesz się zwieść. Budujesz swoją tożsamość nie na roli ratownika, ale na świadomej, nie wiem, silnej istocie. I to już nie jest empatia naiwny, to jest empata świadomy. To nie ofiara, ale wojownik. Wojownik z duszą, którą rozumie. Więc, kochani moi, spotkanie z psychopatą, narcyzem, toksykiem wydaje się nam destrukcyjne, prawda? Ale w ujęciu Carla Junga to rytuał przejścia. Nie ma oświecenia bez zejścia do cienia. Nie ma mocy bez konfrontacji z manipulacją. Więc nie ma świadomej empatii bez doświadczenia bólu. Tej empatii naiwnej, więc nie wyrzucajcie tego sobie. Dlatego jeśli teraz przechodzisz przez taki kryzys, to pamiętaj, że nie jesteś sama i nie jesteś sam i to wszystko po coś się dzieje. To, co dzisiaj cię boli, stać się może twoją największą siłą i mądrością już w przyszłości. Więc jeśli dziś się trzęsiesz, nie możesz spać, nie wiem, kompulsywnie o nim myślisz, to nie jest miłość. To jest tylko zespół odstawienia. A ja Tobie życzę, byś w tym bólu i w tym zamieszaniu, i w tym rollercoasterze, i w tych wszystkich, tak ogromnym chaosie w Twojej relacji znalazła dzisiaj ogromną siłę w sobie, dotknęła tych swoich cieni i zaczęła je leczyć. Tego Ci bardzo serdecznie życzę. Jeśli masz ochotę pracować ze mną, zapraszam na spotkanie indywidualne. Kontakt znajdziesz do mnie wszędzie, pod każdym moim postem na różnych social mediach. Do zobaczenia.